Szanowny panie marszałku, szanowni państwo, czy czuje się pan kretynem, idiotą, debilem, jak pisał Pablo Morales, który miał być opłacany przez Moralesa Donalda Tuska w ramach faktur? Bo to pana kolega z koalicji opłacał człowieka, który hejtował. Miał być pan płaczkiem, pajacem, różne inne epitety wobec pana padały. Jestem oburzony, że oblicze tak ważnej Izby było obrażane przez koalicjanta, który chyba jeszcze jest na nartach. Dziękuję bardzo.
Panie pośle, no i co ja mogę panu powiedzieć? Znaczy uważam, że wydawanie trzystu tysięcy złotych za coś, co państwo robią za darmo, no to jest jednak duża niegospodarność. Natomiast ja mam dystans do siebie i mam też dystans do całej tej przemocy, która wylewa się w internecie i która, pozwólcie państwo przy tej okazji powiedzieć, nie powinna chyba przelewać się na tę Izbę. Tak jak nigdy nie powinno mieć miejsca hańbienie munduru polskiego, które miało miejsce siódmego lutego tutaj pod Sejmem, tak nigdy nie powinny mieć miejsca tutaj słowa nienawiści, bo naprawdę patrzą na nas ludzie, na przykład w tej chwili uczniowie klasy siódmej A Szkoły Podstawowej z oddziałami integracyjnymi numer czternaście imienia Bohaterów Warszawy, których serdecznie pozdrawiamy i mamy nadzieję, że nie wyniesiecie z obserwowania obrad tej Izby mimo wszystko złych wrażeń. Na nas po prostu ciąży znacznie większa odpowiedzialność.